Nie lecą.
Wiem, płacą za obejrzane. Dzień dobry, Ania Lachowska, Fundacja PRZEMOCNiE. Dzisiejszy film nagrywam dla Zuzi, tej Zuzi od Starych Panów. Zuzia dwa tygodnie temu miała osiemnaste urodziny. Jej rodzina potraktowała to kompletnie bez echa. Natomiast nie bez echa traktują fakt, że Zuzia coraz bardziej nie jest w ich toksycznym systemie. Coraz bardziej jest za to w jakimś innym systemie, w jakiejś pomocy, w jakiejś przyjaźni, w jakichś związkach, co oczywiście toksycznych ludzi bardzo wkurwia, bo czują, że tracą nad nią kontrolę. To jest typowe w toksycznych relacjach, że toksyczna osoba, która ci szkodzi, odcina cię od ludzi. Cześć Kudelski, to jest oczywiście dla wszystkich, tylko na przykładzie sprawy Zuzi, tak? To jest typowe, że toksyk odcina cię od grupy wsparcia, to po pierwsze. Po drugie, typowe jest w rodzinach dysfunkcyjnych, że one mają swoje stałe, niezmienne i dysfunkcyjne zasady. I stamtąd się nie wolno wyłamywać. Jeśli się wyłamujesz z systemu, to cały system stara się różnymi mm, środkami nacisku przywrócić cię na to miejsce. Dlaczego? Dlatego, że jeśli cię nie ma jako tego jednego trybiku, to cały ich patolski system przestaje dobrze funkcjonować i oni się muszą zmierzyć z zadaniem, na które ludzi, którzy są patologiczni, cześć Paulina, nie stać. Mianowicie muszą się zmierzyć z kreatywnością. Muszą się zmierzyć z tym, że sytuacja się zmieniła i oni muszą coś zmienić. To właśnie wymaga od nich kreatywności, przystosowawczości, wysiłku. To nie są rzeczy, cześć Hiszpańska Inkwizycja, to nie są rzeczy, które odpowiadają patolom. Kiedy mówię patole, niekoniecznie mam na myśli, cześć Zuzia, niekoniecznie mam na myśli alkoholików, tak, narkomanów yy, i tak dalej, tylko oczywiście wszelkie dysfunkcyjne rodziny i wszelkie dysfunkcyjne systemy, wszelkie dysfunkcyjne grupy przyjaciół, yy, dysfunkcyjne, mobbingowe grupy w pracy, tak, yy, społeczności.
Jak dobrze wiecie, my tutaj w Stępinie wzbudziliśmy ogromną niechęć, dlatego że postawiliśmy się osobie, która wszystkich może tłuc. I cześć Anna, i postawiliśmy się policji. I, i cały system, mimo że my byliśmy w ogóle nowi i, i to już był problem, bo pojawiają się jacyś warszawiacy, jacyś youtuberzy, jacyś w ogóle ludzie o innym systemie wartości, co owiec nie chcą uwiązać, co Roundupem nie chcą lać. I to już jest jakieś zachwianie dla systemu, który musi, w którym tryby, czyli członkowie, czyli ludzie, muszą jakoś się skonfrontować z nowym. O wiele bardziej i o wiele mocniej to wygląda w rodzinie, w której jesteś od zawsze i nagle się okazuje, że y, y, takie mądrości jak matka jest tylko jedna, albo y, matka to matka, y, albo ale to jednak rodzina, y, w którymś momencie zaczynają dla ciebie nie mieć żadnej wartości i żadnego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że są to patole, którzy ci szkodzą, którzy nie życzą ci dobrze, którzy nie służą twojemu rozwojowi, którzy trzymają cię w pacie, jakimś takim psychologicznym szantażu emocjonalnym. Bardzo często i zazwyczaj wykorzystują, wykorzystują finansowo. Nie chcesz. Dojrzewasz do tego, żeby się zbuntować. Dojrzewasz do tego, żeby w ogóle zobaczyć, jak bardzo bezwartościowe jest to towarzystwo. I zaczynasz sobie układać życie na nowo i rodzina dostaje szału. I, i co taka rodzina zazwyczaj robi? No właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, używa wszelkich znanych sobie metod sprowadzenia cię z powrotem na miejsce, w którym byłeś, do funkcjonowania w sposób, w którym funkcjonowałeś. Stara się, żebyś po prostu znowu był trybikiem w tym dysfunkcyjnym systemie, żeby nic się nie zmieniało. Tak? Cechą ludzi, którzy się rozwijają, jest podatność na zmianę. Cechą patoli jest niepodatność na zmianę. Więc patola stanie na głowie, żebyś ty tylko zmian nie wprowadzał. I nieważne, że ty nie chcesz ich w tych zmianach. Nie, ty po prostu chcesz zniknąć. Ale to i tak jest dla nich zmiana, bo znika trybik. Znika osoba, od której ciągnęło się hajs. Znika osoba, na którą wylewało się swoje żygi, swoje lęki, swoje pretensje. Znika osoba, którą można obwiniać o coś, tak? Przez jakiś czas jeszcze będzie ją można obwiniać, na takiej nie będzie, ale później po prostu jej nie będzie już tyle czasu, że obwinianie jej, no, nawet obwiniającemu nie da, nie da wystarczającego poczucia wyładowania się.
Jak oni to będą robić? Najpierw metodami mega negatywnymi. A więc pretensje, żale, zastraszanie. W przypadku Zuzi, e, Zuzia dzisiaj zrobiła coming out, e, przynajmniej na, na psychiatryku online. E, jak będzie chciała go zrobić w ogóle publicznie i może kiedyś o tym uczyć innych ludzi, to to, to zrobi. W każdym razie na psychiatryku Zuzia zrobiła dzisiaj coming out dotyczący tego, że rodzina straszy ją, że my, czyli ja i Robert, nie wiem, na ile oni wiedzą konkretnie o nas, a na ile wiedzą po prostu, że jest ktoś, kto jej pomaga, będziemy jej robić krzywdę dokładnie taką, jaką robił Zuzi ojciec i na jaką cała rodzina wyrażała ciche przyzwolenie. Oczywiście niewinni, bo to nie oni robili. A że nikt małemu dziecku nie pomógł, gdy było katowane, to jest inna sprawa, prawda? To nie jest wina. Oni byli na pewno przeciwni. Chuj, na przykład matka była przeciwna krzywdzeniu Zuzi z pewnością, prawda? W związku z czym zatykała uszy, zamykała oczy, gdy jej kilkuletnie dziecko było masakrowane. Jest winna, oczywiście, że jest winna, jest winna współudziału, jest winna grzechu zaniedbania, nie wiem, chcesz rozpatrywać to według prawa, chcesz to rozpatrywać według prawa moralnego, według systemów religijnych, w każdym znajdziesz oskarżenie na taką postawę. No i teraz właśnie wymyślają, że ja jej będę to robiła. Ja i Robert. Na złodzieju czapka gora. To nie zadziałało. Nie zadziałało wpadnięcie Zuzi do mieszkania przez matkę, przegrzebanie jej rzeczy, kiedy od nas pierwszy raz wróciła i gdy znalazła leki przeciwdepresyjne oraz suplementy diety typu witamina B, magnez, to nawyzywanie Zuzi od narkomanek. I wielkie martwienie się w ogóle, że Zuzia jest narkomanką. Chuj, że Zuzia mieszka, dziś mogę już o tym powiedzieć. Zuzia ma osiemnaście lat od dwóch tygodni. Zuzia mieszka sama od siedemnastego roku życia, a utrzymuje się od piętnastego. I nagle mama chwilę przed jej osiemnastką się martwi, że Zuzia jest narkomanka. A najbardziej to się martwi tym, że Zuzia jej zapierdoliła prochy. Zajebista mama. E, martwi się. No i, e, i co? Mm, czyli było tak. Mm, było oskarżanie. E, było fałszywe, zakłamane, idiotyczne, chore na głowę, kurwa, pozbawione żadnej w ogóle logiki, e, martwienie się gremialne o to, e, że ktoś inny, ktoś obcy będzie mógł robić Zuzi to, co mogła jej robić rodzina, czyli ją krzywdzić w sposób, który była krzywdzona w rodzinie.
I nie ma problemu, że w rodzinie była krzywdzona, prawda? Nie, nie ma. Jest problem, że ktoś obcy będzie mógł sobie pokorzystać. Już chuj, że po prostu znaleźć ludzi tak zwyrodniałych, jak Zuzi rodzina, żeby robili to, co oni, to jest problem, naprawdę. A z takich żartów to jeszcze oni twierdzą, że ja to będę robiła w piwnicy. Dzień dobry, panie Staszku, a ja nie mam piwnicy. E, Robert, wyjdziesz, pan Staszek przyszedł. Ja teraz w, w program na żywo robię. E, no i co? E, I kiedy już cały arsenał się wyczerpał, e, to co oni wymyślili? Że będą mili. Nie można było być miłym dla niej przez osiemnaście lat jej życia. Nie można być było miłym nawet wtedy, gdy zauważyli, że ona ma jakąś pomoc, jakieś wsparcie i już nie, nie potrzebuje ich. Nie. Bycie miłymi posłużyło jako absolutnie ostateczna rzecz. Gdy skończyły im się wszelkie pomysły, wszelkie argumenty na to, jak ją utrzymać w systemie, to wymyślili, że będą mili i zrobią jej urodziny dwa tygodnie po czasie. Co Zuzia wymyśliła? Jedną opcją było nie pójść po prostu na tę urodziny i olać, a drugą pójść
Przez godzinę to
i
Kurwa, póki nie ze śpiechu, Robert, to się nic
powiedzieć im jasno i wprost, co, co sądzi o tym, jak wyglądało osiemnaście lat jej życia z nimi.
No to
Czyli e, zrobić im po prostu z dupy jesień średniowiecza tak naprawdę. W jaki sposób psychologiczny oczywiście, nie? Ona nie zamierza tam niczego odstawiać, ona po prostu zamierza się skonfrontować. I e, taka, taki pomysł, gdzie y, grupa fałszywych wampirów będzie udawała, że cię kocha, y, a ty jeden staniesz naprzeciwko grupy wampirów, y, wymaga ogromnej odwagi, y, wręcz trochę takiej brawury. Ja wierzę, że Zuzia ją ma. Ja wiem, że Zuzia ją ma. Ale ogrom odwagi, który musisz to włożyć, jest nieporównywalny z ogromem odwagi, który z tego wyciągniesz. Nasze postawy samowzmacniają się, nasze postawy samonakręcają się, w związku z czym, gdy postępujesz w zgodzie ze swoim lękiem, ze swoją niepewnością, to ona rośnie. Natomiast gdy postępujesz w zgodzie ze swoją odwagą, ona rośnie. I Zuzia prawdopodobnie wejdzie na tę imprezę i będzie się trzęsła. A jak wyjdzie, to prawdopodobnie będzie się śmiała. Nadal będzie się trzęsła, ale będzie się śmiała. Ja swoją asertywność, bo ja wcale, ja wcale nie jestem konfrontacyjna i nie jestem Nie szukam, nie szukam, yy, nie szukam ani konfliktów, ani konfrontacji, nie szukam sposobów yy, na to, jak utrzeć komuś nosa. Yy, wręcz odwrotnie, yy, najchętniej żyłabym w świecie, w którym takich ludzi w ogóle nie ma, a przynajmniej mi nie przyłażą w moje życie. Yy, ale ponieważ mam z tym problem, yy, jako osoba wysoko wrażliwa, delikatna, miła i chuj mnie obchodzi, co moi hejterzy sądzą na temat mojego bycia, moje, na temat mojego bycia miłą. Ja musiałam trenować. I trenowałam na nauczycielach w podstawówce. To był czas, gdy byłam tak asertywna, że mogłabym po prostu asertywność wykładać. Miałam różnych popierdolonych nauczycieli, miałam też popierdolone dzieciaki w klasie. I sytuacja, gdy za każdym razem, gdy nie zgadzałam się z nauczycielem, wyglądała tak, że ja wstawałam i mówiłam, że się nie zgadzam. Czasem lądowałam w kącie, czasem to była awantura, czasem lądowałam u dyrektora. W siódmej, ósmej klasie ja przynajmniej raz w tygodniu byłam dyrektorem. Trzeci miałam zajebistego dyrektora, który bardzo cenił e, moją postawę i ja nie miałam przejebane. Natomiast e, nauczyciele, którzy mnie wysyłali e, do tego dyrektora, sądzili, że przejebane mam.
No.
To ja miałam we krwi niezgadzanie się. Niezgadzanie się na obelgi, niezgadzanie się na niesprawiedliwość, na bzdury. Miałam nauczycielkę angielskiego, panią Suchodolską, która e, mieszkała w tej samej klatce co ja. E, I uwielbiała, wszyscy o tym wiedzieli oczywiście, i mm, uwielbiała opowiadać na angielskim, nie wiadomo dlaczego, że u niej w klatce to mieszka taka dziwna dziewczyna, co wygląda jak coś tam, zachowuje się jak coś tam, chyba jest niedorozwinięta, coś tam, coś tam. I to były takie anegdotki, z której e, trzydziestosiedmioosobowa klasa się śmiała. Wszyscy wiedzieli, że śmieją się ze mnie. Ale ona oczywiście nie mówiła nic po nazwisku, więc mówiła, więc ja wstawałam i mówiłam, ale czemu się pani krępuje powiedzieć, o kim pani mówi, przecież tak wszyscy wiedzą, że to ja mieszkam w pani klatce i że to o mnie pani tutaj teraz gada. Na co ona oczywiście mówiła, że nie, że jestem nienormalna, bo ona nie powiedziała, że to ja. Na co ja mówiłam, że jest to oczywiste. E, I że po to to opowiada, tak? E, kłótnie były z tego wielkie, cała klasa się ze mnie śmiała, że właśnie, że jestem debil, że wyskakuję. No, to nie było tak, że ktoś stawał po mojej stronie e, i że komuś to imponowało. Tylko musiałam mieć konfrontację i z klasą, i z nauczycielem. Bardzo niefajne.
Chodź, Tymka.
Eee, Ale to sprawiło,
To tak pracuje.
że moja wewnętrzna odwaga, cześć Gregor, moja wewnętrzna pewność siebie były tak ogromne, że mnie po prostu nie można było wziąć pod buta. W liceum było podobnie, po czym poszłam na studia i na studiach miałam kadrę naprawdę na poziomie. Dwie wariatki tylko na całe pięć lat studiów z prowadzących. I nie miałam tam już tego treningu asertywności. I po studiach ja się zrobiłam tak z powrotem zwinięta w sobie w kłębek jak jeżyk, że pokonać mnie mógł każdy. I dopiero mój toksu i moja rodzina okradająca mnie i robiąca te wszystkie popierdolone rzeczy, które zrobiła, w którymś momencie naciągnęli gumkę w moich gaciach psychologicznych tak bardzo, że ona pękła. I ja wtedy znowu stanęłam naprzeciw. Jak dzisiaj już wiecie, mało jest rzeczy, które potrafią mnie przerazić. Czemu? Nie temu, że ja się urodziłam taka, jak się urodziłam. Nie temu, że ja mam łatwiej, ale temu, że ja to po prostu trenuję. I chcę ci, żaba, powiedzieć, tobie i wszystkim wam. Trenujcie, trenujcie mówienie nie. Trenujcie odcinanie ludzi, którzy wam nie służą, którzy są nie w porządku. E, Trenujcie bunt. Nie głupi bunt nastolatka, ale bunt osoby przyzwoitej. Im bardziej będziecie trenować, tym więcej odwagi i asertywności będziecie w sobie mieli. Więc żaba, tak, idź i zrób im z dupy jesień średniowiecza. My tu wszyscy, jak jesteśmy na tym live'ie, w te dwanaście osób i jeszcze trzynaście razem ze mną i jeszcze więcej osób, które są w psychiatryku, które obejrzą ten film trochę później. Jesteśmy gdzieś na świecie i naprawdę trzymamy za ciebie kciuki. Idź powiedz wam, co zrobili. Nazwij rzeczy po imieniu. Nie dla nich to robisz. Oni, z nich nic już nie będzie. Ci ludzie są przegrani, ty dobrze o tym wiesz. Ale to jest dla ciebie. Spójrz w oczy swoim oprawcom i powiedz, jesteś chujem. Zrobiłeś to, to i to. Może nawet nie używaj takich słów jak chuj, bo zrobisz mniejsze wrażenie. I poczujesz, że być może nerwy wychodzą ci spod kontroli. Nazwij dokładnie to, co zrobili, patrząc im w oczy. I po prostu poczujesz w którymś momencie, jak tą gównianą wydmuszkę osoby, która tak strasznie cię kocha, że ci wyprawia osiemnastkę, miażdżysz.
I z tej, wiesz, pod tą piękną pisankową wydmuszką kryje się po prostu człowiek robak. Zgnieć ich wydmuszki, zmieć ich pozory, zostaw ich jako te robaki, którymi są. Wyjdź stamtąd, poczuj się wolna, poczuj się silna i śmiej się z tego, bo to będzie naprawdę absurdalna sytuacja. I tak jak mówiłam, ja chętnie zobaczę nagranie. Nie mówię, że będziemy je udostępniać, absolutnie nie, ale <laughs> chętnie, chętnie to zobaczę. Teraz od jakiegoś czasu wielu z Was konfrontuje się z rodzicami. Dziś poznaliście kolejny powód, dlaczego warto to robić. Tymczasem kończę. Chcę się dowiedzieć, dlaczego pan, pan sąsiad przyszedł, co się stało. A poza tym nie ma co się rozwlekać. Pamiętaj, Zuzia, że w każdej chwili możesz stamtąd wyjść, chociażby się przewietrzyć i napisać na psychiatryku, jak to wygląda i na pewno ktoś z nas się do ciebie odezwie. Tak, widzisz, Greg też by to chętnie zobaczył, pewnie jest wiele osób, które chętnie by to zobaczyło, więc może nagraj, może kiedyś będziesz miała ochotę to pokazać jakiejś większej ilości osób. To będą naprawdę urodziny, na których staniesz się dorosłą osobą. Pozdrawiam i pozdrawiam całą resztę. Eee, Hiszpańska Inkwizycja jeszcze mówi, ciekawe jest to, że mnie też czeka taka rozmowa, ale mam wrażenie, że zrobię to właśnie na pełnej złości. Eee, Złość czemuś służy. Złość jest em- emocją yy, napędzającą, jak wszystkie silne, gwałtowne emocje, napędzającą do wprowadzania zmian. Zrób to na złości, czemu nie? Jest łatwiej. Na pewno jest łatwiej niż w pełnym opanowaniu. Pełne opanowanie yy, też wymaga treningu takiej postawy psychopaty. Yy, czemu ty mnie bijesz, chujku? Biję i drapię. Yy, Mi bardzo pomogły filmy Tarantino w robieniu takiej rzeczy na zimno i przerażająco. I na zimno i przerażająco jest naprawdę bardziej przerażająco. E, Ale nie dojdziesz do zimnokrwistości, nie uwalniając złości. Bo zimnokrwistość to już jest prawdziwa, groźna i odpowiedzialna postawa wciśnięcia czerwonego guzika od detonacji. Na zimno rozprawić się z człowiekiem. Kurwa, przestań, no. Już mam dosyć tego. Nie jestem twoim workiem treningowym.
Wymaga absolutnej pewności tego, że jesteś wojownikiem, a nie przekonasz się o tym, że jesteś wojownikiem, jeśli nie stoczysz e, porządnych iluś walk w ogniu walki. E, więc jeśli dla was etap na dziś to jest e, w krzyku i złości, to niech i tak będzie. No, to teraz już kończę. Buziaki, proszę cię bardzo, Zuzia.